Czy planujesz w tym roku coś więcej niż Styx? Jeśli mówimy o Styksie jako płycie, to jak najbardziej planuję jeszcze singlować w tym roku. W jakiej ilości, w jakich terminach jeszcze wam nie powiem, ale jakby nie powiedziałem ostatniego muzycznego słowa. Wymarzony feat? Nie mam na ten moment. Czegoś takiego jak wymarzony feat, raczej myślę, że mogę mieć cel nagrać z kimś i jeśli to założę, to to zrealizuję. Ale to już nie będzie marzenie. Własne kawałki, które wspominasz najlepiej. Wiadomo, że są numery, przy których przypominam sobie gorsze chwile siłą rzeczy, bo takie mi towarzyszyły, albo lepsze. To jeśli chodzi o same numery, to ich nie kategoryzuję. Trochę jak miałbym po prostu różne dzieci i każde jest lepsze w czymś innym, a ja nie będę mówił, że jedno jest brzydkie. Nawet jak jest brzydkie, to mi się podoba. Kto będzie w Styksie? To jest na razie tajemnica. Będziemy kartę odsłaniać po kolei. I oczywiście możecie mieć pewność, że w Styksie nie będę kurwa sam. Czemu nie ma Olimpu na płycie? Olimpu nie ma na płycie dlatego, że kiedy w ogóle robiliśmy Olimp z Wróblem, to był etap rozpoczynania pracy nad płytą. Kiedy Styx zaczął już nabierać pewnego kształtu, ja zobaczyłem, w jaką stronę ta płyta idzie muzycznie i tekstowo, to stwierdziłem, że Olimp po prostu mi nie pasuje do koncepcji albumu. Jak się czujesz po zmianie wizerunku? Kurwa, nie wiem, czy zmiana wizerunku to jest odpowiednie określenie, bo pozbyłem się elementu, który w jakiś sposób miał zwracać na początku uwagę, a z czasem stał się moim przekleństwem. Czego nigdy byś nie zrobił? Czego nigdy bym nie zrobił? Nie zesrałbym się trzeźwy w miejscu publicznym. Tego nigdy bym nie zrobił. Na wiele innych rzeczy jestem gotowy.